Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak wam się zdaje? Jeśli kto posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się zabłąkała? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych.
Jezus pyta uczniów, jak się wam zdaje? I opowiada historię, która wydaje się nierealna. Pasterz ma sto owiec. Jedna się zgubi. I co robi? Zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć bezpiecznych na górach i idzie szukać tej jednej zagubionej. Z punktu widzenia ekonomii to czysty absurd. Ryzykuje dziewięćdziesiąt dziewięć dla jednej, ale taka właśnie jest logika Boga. To nie jest logika kalkulacji, ale logika miłości. Jeśli się zdarzy, że ją znajdzie, zaprawdę powiadam wam, więcej się raduje z niej niż z tych dziewięćdziesięciu dziewięciu, które nie zabłądziły. Można by się spodziewać, że pasterz będzie wściekły na tę owcę, że ją ukarze za narobienie problemów. Ale nie, raduje się, bo dla niego każda owca ma nieskończoną wartość. Nie można zastąpić jednej drugą. Każda jest niepowtarzalna, jedyna, umiłowana. Ta przypowieść to portret Boga Ojca. Tak nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, by zginęło jedno z tych małych. Bóg nie rezygnuje z nikogo. Nie mówi, no cóż, dziewięćdziesiąt dziewięć to i tak niezły wynik. Idzie za każdym, kto się zgubi. Szuka nas w naszych zakamarkach grzechu, w naszych ucieczkach, w naszych buntach. A gdy nas znajdzie, nie wyrzuca, nie karze, raduje się. Czy czuję się jak ta zagubiona owca? Czy wiem, że Jezus nie przestaje mnie szukać, nawet gdy ja uciekam? A może jestem jedną z dziewięćdziesięciu dziewięciu grzecznych owiec i oburzam się, że Bóg traci czas na grzeszników. Pamiętajmy, w oczach Boga każdy z nas jest tą jedyną, niepowtarzalną, bezcenną owcą, dla której warto ryzykować wszystko.